W Dobrzeniu Wielkim odbyły się Mistrzostwa Polski Polskiej Federacji Karate Shinkyokushinkai. W tym roku impreza była kwalifikacją do Mistrzostw Europy seniorów i juniorów.
Pierwsze i drugie miejsce z kategorii seniora i juniora będzie jednocześnie reprezentować nasz kraj na Mistrzostwach Europy w Debreczynie we wrześniu, więc jest to turniej najważniejszy dla zawodników w tym roku.
Organizacja imprezy tej rangi przypadła ekipie z Opolszczyzny nieprzypadkowo.
Tak młody klub potrafił wskazać drogę, że mimo że nie ma tak dużego doświadczenia, potrafi przeprowadzić zawody na tak wysokim poziomie sportowym i ma świetną ekipę, która generalnie nie tylko że pomaga dobrze organizować, ale też zawodnicy, którzy reprezentują klub ARI, świetnie, naprawdę bardzo dobrze walczą.
W zawodach wzięli udział również bardziej doświadczeni zawodnicy, którzy do imprezy w Dobrzeniu Wielkim przystąpili po niedawnych Mistrzostwach Świata. Podczas turnieju rozegrano także Puchar Polski Polskiej Federacji Karate Shinkyokushinkai w kategorii junior do lat 16. Łącznie do sportowej rywalizacji przystąpiło blisko 250 zawodników i zawodniczek z całej Polski. Reprezentacja Polski siatkarzy z przedstawicielem Zaksy Kędzierzyn-Koźle Rafałem Szymurą w składzie zakończyła zmagania w ramach pierwszego turnieju tegorocznej Ligi Narodów. Biało-czerwoni rozegrali i wygrali 4 spotkania. W rywalizacji w chińskim Xi'an Polacy pokonali 3-1 Holandię, 3-1 Japonię, 3-0 Turcję oraz na zakończenie turnieju również 3-0 Serbię. W tym ostatnim meczu ekipa Nikoli Grbicia zwyciężyła w setach odpowiednio do 21, 20 oraz 23. Drugi turniej tegorocznej Ligi Narodów Siatkarzy odbędzie się w Chicago. Polacy zagrają tam z Włochami, Kanadą, USA oraz Brazylią. Mecze odbędą się od 25 do 29 czerwca. Bartosz Kurek w przyszłym sezonie nie będzie reprezentować barw Zaksy Kędzierzyn-Koźle. Dotychczasowy kapitan kędzierzyńskiego zespołu w ubiegłych rozgrywkach wywalczył z drużyną 5. miejsce w Plus Lidze, a indywidualnie zdobył aż 9 statuetek MVP dla najlepszego zawodnika meczu. Niespełna 37-letni atakujący wystąpił w 24 ligowych spotkaniach, w których zdobył 404 punkty. Unii Opole rozpoczyna nowy rozdział w swojej historii. Ponad 2 miesiące temu klub pożegnał Nicolę Vettoriego, a teraz ogłosił, że jego następcą będzie Bartłomiej Dąbrowski. Poprzednio 32-latek trenował Wolej Wrocław, a wcześniej był asystentem trenera m.in. w Developresie Rzeszów. Dąbrowski w nowym sezonie będzie musiał sobie radzić bez dotychczasowej kapitan Adriany Adamek, a także bez Marty Pamuły, Łewe Diouf oraz Piper Matsumoto. Czas na informacje z Odry Opole. Jarosław Skrobacz pozostanie na stanowisku trenera tego zespołu. Klub poinformował o przedłużeniu umowy ze szkoleniowcem do końca przyszłego sezonu z możliwością przedłużenia o kolejny rok. 57-latek objął Odrę 1 października 2024 roku. Przez ten czas prowadził zespół w 24 ligowych spotkaniach. W nich 5 razy wygrał, 7 razy zremisował i 12 razy przegrał.
To nie jedyne zmiany w sztabie szkoleniowym. Do zespołu trenerskiego dołączyli Łukasz Włodarek, który obejmie rolę pierwszego asystenta, oraz Grzegorz Zmuda, który będzie drugim asystentem trenera Skrobacza. Kolejarz Opole nadal bez domowej wygranej w tym sezonie Krajowej Ligi Żużlowej. Tym razem żużlowcy Marcina Sekuli ulegli Trans MF Landshut Devils. Opolanie podeszli do tego spotkania bez dwóch podstawowych młodzieżowców, Oskara Stępnia oraz Dustina Łukaszczyka, a także bez nowego zawodnika Martina Smolińskiego. Mimo osłabień kibice w Opolu liczyli na pierwsze zwycięstwo na torze przy ulicy Wschodniej. Niestety już od pierwszego biegu kolejarz przegrywał po podwójnym zwycięstwie gości. Podczas całych zawodów aż dziewięciokrotnie na 15 startów padł remis 3-3. Niestety, jak już wyścig rozstrzygnął się na czyjąś korzyść, to niemieckiego zespołu, z wyjątkiem biegu 14, w którym Opolanie triumfowali 4-2. Ostatecznie kolejarz przegrał 38-52.
Landshut nie jest takie słabe, jak się wszystkim mogło wydawać, ale my też nie jesteśmy słabi, mogłoby się wydawać. I zdecydowanie więcej oczekiwaliśmy, aniżeli takiej oto jak dzisiaj zdobyczy punktowej.
Szanse na rehabilitację Opolanie będą mieć w niedzielę w rywalizacji z Polonią Piła.